Dziś drugi odcinek z cyklu przekształcenia od A do Z, więc jeśli nie słyszałaś, słyszałeś, czy nie widziałaś, widziałeś pierwszego odcinka, zachęcam Cię bardzo serdecznie do zapoznania się z tym materiałem. I dziś powiemy sobie przewrotnie, w kontrze trochę do tego, co mówiłem w pierwszym odcinku tego cyklu, kto nie powinien w ogóle dotykać się do przekształcenia. To znaczy, jakie okoliczności, które obserwujemy u naszych klientów, przemawiają za tym, że koszty, pewne ryzyka i zawracanie głowy, które jest jednak związane z procesem przekształcenia w mniejszym bądź większym stopniu, no nie będziemy tutaj czarować, jest to pewne przedsięwzięcie i pewien wysiłek, który trzeba podjąć, nie będą raczej uzasadniały ewentualnych korzyści, które tutaj mogą się z tego tytułu pojawić. A są też takie sytuacje, kiedy to przekształcenie po prostu wpędzi w większe obciążenia właściciela takiej firmy. Więc dzisiaj powiemy sobie o tym, kto 4 razy albo 5 razy powinien dobrze przemyśleć decyzję o przekształceniu. Zaczynamy. Cześć, tu Michał Wilk z Dzień Dobry Podatki, czyli po prostu praktycznie o podatkach. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, zasubskrybuj mój kanał i kliknij dzwoneczek, nie przegapisz żadnego kolejnego filmu. Jeżeli jesteś przedsiębiorcą, zapisz się na Fundamenty Podatkowe Przedsiębiorców, bezpłatny kalkulator zaktualizowany na 23 rok i newsletter, w którym w serii artykułów wytłumaczę Ci, jak ułożyć podatki w Twojej firmie. Jeżeli potrzebujesz indywidualnego doradztwa podatkowego, skontaktuj się z nami, a jeżeli zajmujesz się zawodowo podatkami, sprawdź ofertę Klubu Dzień Dobry Podatki, platformy abonamentowej na szkolenia z ekspertami podatkowymi i zamkniętego forum dyskusyjnego, na którym codziennie wspieramy się w bieżącej pracy z podatkami. Wszystkie linki i szczegóły oczywiście w opisie do tego nagrania. No i teraz ten odcinek zaplanowałem w ten sposób, że powiem po kolei o okolicznościach, które powinny dać Ci nieco do myślenia, czy warto się przekształcać. I podobnie jak w pierwszym odcinku tego cyklu, to nie jest tak, że jeżeli zidentyfikujesz u siebie jedną z tych okoliczności, to nie ma sensu się przekształcać. To jest tak, że określone nagromadzenie tych okoliczności u Ciebie w firmie, w Twojej sytuacji sprawia, że powiemy z większą pewnością, że powinieneś czy powinnaś zostać w tym miejscu, w którym jesteś. A zaczynamy w punkcie wyjścia, podobnie jak w pierwszym odcinku cyklu, od tego, że masz jednoosobową działalność gospodarczą, spółkę cywilną, spółkę jawną, ewentualnie spółkę partnerską i zastanawiasz się nad przekształceniem właśnie w spółkę komandytową SKA odwróconą, bądź też spółkę z o.o. i ewentualnie słyszałaś, słyszałeś o estońskim CIT, no i myślisz, czy to może być dla Ciebie korzystne. Więc jakie okoliczności powinny dać do myślenia? I teraz okoliczność numer 1 To stosunkowo niewielka skala działalności, stosunkowo niewielkie dochody i paradoksalnie stabilność tej sytuacji. Znaczy oczywiście, jeżeli zaczynam nową firmę, to nie tylko mogę mieć niskie dochody, ale mogę wręcz być na stracie podatkowej przez wiele lat. Tak często działają startupy. Chodzi mi raczej o to, że mam tę firmę i nie spodziewam się, biorąc pod uwagę to, jak ona działa w tej chwili, czy jak funkcjonuje rynek, nie ma to znaczenia, nie spodziewam się, że ta sytuacja się zmieni. Chodzi mi tutaj o to, że przy stosunkowo niskich dochodach, kiedy może opłacać mi się skala podatkowa, podatek może być dość niski, szczególnie jeśli mogę skorzystać z ulg, na przykład ulgi prorodzinnej, czy z rozliczenia, łącznego rozliczenia z małżonkiem. I wprawdzie mamy tę składkę zdrowotną, wtedy 9%, nie mamy z reguły wtedy daniny solidarnościowej, więc te łączne obciążenia mogą nam się wydawać duże, ale mimo przekształcenia na przykład w formę spółki z o.o. możemy tutaj nie zyskać, a wręcz stracić. Chodzi o to, że sama spółka z o.o. prawdopodobnie zapłaci nam ten podatek 9%, jeżeli uda się to tak zorganizować, żeby nie stracić niskiego podatku. Nie zapłacisz przy wieloosobowej spółce ZUS, nie będzie tam składki zdrowotnej, oczywiście daniny solidarnościowej, ale musisz jakoś te pieniądze przetransferować ze spółki z o.o. do siebie, bo też zakładam, że w takim przypadku będziesz chcieć wypłacać całość zysków, no bo to jest po prostu źródło twojego utrzymania. No i teraz tak, jeżeli wypłacisz te pieniądze na tak zwanym powołaniu jako członek zarządu, to płacisz podatek dochodowy według skali podatkowej, płacisz również składkę zdrowotną 9%. A jeżeli wypłacisz to w formie świadczenia usług na rzecz swojej spółki, no to zapłacisz ZUS od działalności gospodarczej. Możesz oczywiście połączyć to wszystko z artykułem 176 KSH i wypłacać pieniądze również na skali podatkowej, bez ZUS i bez składki zdrowotnej, ale też nie wszystkie rodzaje usług, które świadczysz na rzecz spółki, mogą nadawać się na ten artykuł 176. Dodatkowo pamiętaj o tym, że spółka z o.o. kosztuje więcej niż utrzymanie jednoosobowej działalności gospodarczej, szczególnie myślę o kosztach księgowości. Jeżeli przyjmiemy na przykład koszty księgowości na poziomie 1,5, 2, 2,5 czy 3 tysiące złotych, no to nagle okaże się, że to są kwoty, które mogą wykraczać nawet poza ten ZUS, który płacisz w jednoosobowej działalności gospodarczej. Więc przy niewielkiej skali działalności może okazać się, że wrzucasz sobie na głowę strukturę, która jednak jest nieco bardziej skomplikowana niż jednoosobowa działalność gospodarcza, no a zamieniasz trochę siekierkę na kijek. Okoliczność numer 2.
Nie interesuje mnie w ogóle zabezpieczenie prywatnego majątku, no bo mam taką percepcję ryzyka, albo czy lub moja działalność jest po prostu mało ryzykowna, no na przykład zajmuję się najmem nieruchomości. Oczywiście sama ta okoliczność w sobie nie oznacza, że nie powinno się przekształcić, no bo chociażby to przekształcenie, o czym mówiłem w pierwszym odcinku tego cyklu, w spółkę komandytową czy komandytowo-akcyjną odwróconą, no właśnie zakłada to, że nie boisz się ryzyka, no ale niewątpliwie jest to kolejna cegiełka do zastanowienia się, czy nie popróbować na przykład ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych, czy jakichś innych rozwiązań, bo ta spółka z o.o. jednak, mimo że często jest motywowana podatkowo, to jej elementem jest ta potrzeba zabezpieczenia majątku. Argumentem spółki z o.o., jak mówiłem, jest również potrzeba zachowania ciągłości, trwałości biznesu przy sukcesji. No to na przykład przy najmie, no też ten argument wydaje się mieć mniejsze znaczenie. Okoliczność numer 3, ryczałt w moim przypadku od przychodów ewidencjonowanych jest świetną opcją. Jeżeli tak jest, jesteś w tej grupie szczęśliwców, którzy mogą skorzystać z niskiej stawki ryczałtu, mam tu na myśli 8,5%, czasem 5,5%, masz stosunkowo wysoką rentowność, czyli niskie koszty przy odpowiednim poziomie przychodów, a kiedy to jest atrakcyjne, no to musisz policzyć na przykład na moim bezpłatnym kalkulatorze podatkowym. Dodatkowo nie boisz się ryzyka, no i wypłacasz większość czy całość zysków ze swojej firmy, to tu najprawdopodobniej przekształcenie w spółkę z o.o. niespecjalnie dużo ci da. To też policzysz na moim kalkulatorze, jakie są różnice, ale w takim przypadku najczęściej trzymaj się po prostu tego ryczałtu, zajmij się rozwojem biznesu i no, ciesz się też z prostoty prowadzenia firmy właśnie w formie JDG na ryczałcie, co taką prostotę zapewnia. Wyobraźmy sobie takiego specjalistę, freelancera, który może być opodatkowany tą 8,5% stawką podatkową, na przykład fotografa, który osiąga przychody na poziomie załóżmy 200 tysięcy złotych przy kosztach 20-tysięcznych, no bo sprzęt ma załóżmy kupiony. No i taki nasz podatnik płaci atrakcyjny dla niego mimo wszystko podatek czy składkę zdrowotną zryczałtowaną na poziomie kilkuset złotych miesięcznie, płaci też oczywiście ZUS. No i chciałby się tych obciążeń, szczególnie ZUS-owych, pozbyć i myśli o przekształceniu w spółkę z o.o., tylko po tym przekształceniu właściwie co się dzieje? Oprócz tego, że musi płacić dużo więcej swojemu księgowemu, no bo te koszty prowadzenia spółki z o.o. są wyższe, to po prostu dużo jest więcej pracy, to też nie bierze się z niczego. No to zastanówmy się, w jaki rozsądny sposób zaprojektować relacje między takim freelancerem a jego spółką. Właściwie ta spółka to on, no bo nie ma żadnych pracowników, to ta spółka wykonuje całą pracę, czyli de facto ten wspólnik całą pracę wykonuje. Więc można tutaj zaimplementować ten artykuł 176, jakieś wynagrodzenie dla członka zarządu. Jeżeli włożymy w to dodatkowe usługi, dla tego grafika, no to będzie ZUS. Jeżeli jakaś umowa zlecenia, no to będzie ZUS i pełna skala podatkowa. Jeżeli umowa o dzieło na 50% koszty, bo to też jest możliwe, no to też pytanie, ile takich dzieł można wykonać i co będzie dziełem, co będzie zleceniem. Więc tu wchodzimy w bardzo drobiazgowe i bardzo jednak pracochłonne działania i obarczone pewnymi ryzykami, które zmierzają do ustrukturyzowania odpowiedniego tej działalności i może okazać się, że specjalnie dużo nie oszczędzimy albo biorąc pod uwagę koszty spółki z o.o. wręcz stracimy, no versus stan początkowy, kiedy ten nasz freelancer płaci po prostu ryczałt i zajmuje się swoim biznesem. Dodajmy, że ten prawie zawsze atrakcyjny estoński CIT w tym przypadku nie wchodzi w grę, bo nasz freelancer z natury rzeczy nie ma i nie chce mieć pracowników, nie spełnia zatem warunków do wejścia w tę formę w swojej ewentualnej spółce z o.o. Okoliczność numer 4. Brak majątku, który mógłby być prywatnym majątkiem, który jest wykorzystywany w firmie. Chodzi mi tutaj o sytuację, w której firma działa w oparciu o nieruchomości, czy działa w oparciu o maszyny, o sprzęt, który moglibyśmy pozostawić przy przekształceniu w rękach właściciela, co dawałoby zabezpieczenie tego majątku i wtedy mielibyśmy sens tej spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, a dodatkowo pozwalałoby na wynajmowanie, wydzierżawianie tego majątku, tego sprzętu do spółki, co powodowałoby, co skutkowałoby korzyścią podatkową wiążącą się z eliminacją podwójnego opodatkowania. Znowu, nie jest tak, że jeżeli tego majątku nie mam, to na pewno się nie przekształcam w spółkę z o.o., ale to jest okoliczność, która dorzuca kamyczek do ogródka pod tytułem zostań tam, gdzie jesteś. Okoliczność numer 5. Konieczność pewnej transparentności finansowej na zewnątrz. Spółka z o.o., czyli pełna księgowość, czyli sprawozdanie finansowe, które jest publikowane w KRS-ie. To oczywiście nie powinno nas przerażać, no ale jeżeli masz z tym problem, no to przemyśl to przekształcenie w spółkę z o.o. Okoliczność numer 6. Utrata zdolności finansowej dla ciebie jako właściciela firmy. O ile finansowanie projektów firmowych może nie być problemem, z racji tego, że firma jednak kontynuuje działalność po JDG, jest teraz spółką z o.o., o tyle ty możesz stracić indywidualną zdolność kredytową, jeżeli przestaniesz mieć dochody z firmy, które mają znaczenie dla banku. Do tej pory miałeś dochody z działalności gospodarczej, teraz działalność prowadzi spółka. Ty z tej spółki możesz mieć dywidendy albo innego rodzaju dochody, które mogą nie być honorowane przez bank, jeśli mowa o twoich prywatnych kredytach. Znowu, to nie jest okoliczność, która w jakikolwiek sposób powinna dyskredytować sens przekształcenia, no ale to na pewno trzeba sprawdzić, wziąć pod uwagę wcześniej. Okoliczność numer 7, weź to bardzo poważnie pod uwagę, Jeżeli majątek, który jest obecnie w firmie, wejdzie do spółki z o.o. wraz z przekształceniem, to musisz mieć świadomość utraty elastyczności dysponowania tym majątkiem. To znaczy trudno albo jest to po prostu kosztowne ten majątek wycofać w trakcie trwania firmy, po likwidacji tej firmy. Jeżeli spółka z o.o. sprzeda ten majątek, to środki ze sprzedaży wejdą do spółki, a nie do ciebie prywatnie. W związku z tym to nie jest oczywiście tak, że tracisz ten majątek przenosząc go aportem czy w drodze przekształcenia do spółki z o.o., ale on się od ciebie trochę oddala i jeżeli planujesz na przykład sprzedaż takiej nieruchomości, która miałaby być nieruchomością w firmie, w spółce z o.o., to przemyśl, no po pierwsze w ogóle sam sens przekształcenia, ale przemyśl też to, czy nawet jeżeli przekształcenie się opłaca, to przemyśl, czy ten majątek na pewno musi być w spółce. Być może da się go wynająć, o czym mówiłem już w tym podcaście. Ma to szczególne znaczenie przy nieruchomościach mieszkalnych. Jeżeli sprzedasz taką nieruchomość prywatnie po upływie 5 lat, od końca roku, w którym doszło do jej nabycia czy wybudowania, sprzedasz ją po prostu bez podatku. Jeżeli taką samą nieruchomość sprzeda spółka, ten podatek może się, nie musi, ale może się już tutaj pojawić i to może być dotkliwe. Dodatkowo, tak jak powiedziałem, pieniądze z tej sprzedaży trafią do spółki, więc jeżeli chcesz je wypłacić w formie dywidendy czy likwidacji tej spółki, możesz zapłacić kolejny podatek. Więc to może być bardzo zły pomysł. No i okoliczność czy przeszkody numer 8 to są wszelkiego rodzaju prawne zagwozdki, które trzeba wziąć pod uwagę, podejmując decyzję o przekształceniu. I to nie jest tak, że w tym przypadku przekształcenie jest niemożliwe. Można to tak zaplanować, analizując dokładnie te wszystkie okoliczności, że przejdziemy przez te przeszkody. Natomiast przykładowo, jeżeli działasz w oparciu, twoja firma działała w oparciu o umowy zawierane w trybie prawa zamówień publicznych, może się okazać, że będzie konieczność aneksowania wszystkich tych umów, co może spotkać się, może wiązać się z ryzykiem tego, że do tego nie dojdzie, że się tego nie uda zrobić i firma straci część przychodów, część kontraktów. Jeżeli działasz w oparciu o umowy dotacyjne, korzystasz z takiego wsparcia, może okazać się, że zobowiązałaś się do utrzymania określonej formy prowadzenia biznesu czy określonej formy opodatkowania przez jakiś czas. I to też nie jest tak, że tego nie da się wynegocjować z odpowiednią instytucją udzielającą dotacji, no ale też trzeba to wcześniej przemyśleć i trzeba na to zwrócić uwagę i trzeba to zaplanować. Innym przykładem może być działalność transportowa i licencje, które z mocy prawa nie przechodzą na podmiot przekształcony. To również trzeba sprawdzić, to również trzeba przeanalizować wcześniej. Jest też wiele innych zagwozdek, wiele innych przeszkód i pułapek przekształcenia. Tu nie będę o nich mówić, bo one nie są okolicznościami, które powinny cię powstrzymać przed przekształceniem, Z nimi po prostu trzeba sobie jedna po drugiej poradzić i jeżeli okoliczności, w jakich funkcjonujesz, czy sytuacja twojej firmy jest taka, że jest bardzo silna motywacja do tego, żeby się przekształcić, o tym kiedy tak jest, mówiłem w poprzednim odcinku, to oczywiście warto wziąć byka za rogi i z tymi różnymi prawno-podatkowymi zagwozdkami sobie poradzić. Na pewno nagram osobny odcinek, w którym pokażę Ci listę takich zagadnień, które trzeba sprawdzić, którymi trzeba się zająć, planując tego rodzaju operacje, jakim jest przekształcenie. Wnioski. Szczególnie pomyśl nad sensownością przekształcenia, jeżeli działasz w niewielkiej skali, jeżeli ta niska dochodowość Twojej firmy jest sytuacją stabilną i nie spodziewasz się tutaj zmiany. Przemyśl na pewno wtedy, kiedy ryczałt na kalkulatorze wychodzi Ci bardzo atrakcyjnie, żeby się nie okazało, że przekształcenie w spółkę z o.o. jest trochę sztuką dla sztuki. Przekształcając się w spółkę z o.o., pomyśl o tym, jak będą wyglądały przepływy pomiędzy tobą a spółką, jak to zaprojektować, żeby to miało ręce i nogi, czy da się to sensownie i bezpiecznie u ciebie zrobić. Zaplanuj również te kwestie majątkowe, czyli jaki majątek ma być w spółce, jaki ma pozostać w rękach prywatnych, czy da się to odseparować od sytuacji, ten majątek prywatny odseparować od sytuacji firmy, czy nie. I czy nie zakopiesz się trochę w tym, że twój majątek prywatny znajdzie się jednak w firmie i utracisz elastyczność dysponowania tym majątkiem i narazisz się na znaczące koszty w sytuacji, kiedy trzeba byłoby ten majątek sprzedać. To już wszystko na dziś. Jeśli odcinek Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania odnoszące się do przekształcenia, zostaw pytanie w komentarzu. Postaram się odnieść i odpowiedzieć na wszystkie Twoje wątpliwości. A jeżeli potrzebujesz indywidualnego doradztwa podatkowego, w szczególności w zakresie przekształcenia Twojej firmy od A do Z, skontaktuj się z nami, zaprojektujemy i wdrożymy taki proces u Ciebie krok po kroku. Wszystkie linki w opisie do tego odcinka. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.